Dzisiaj jesteśmy we Wrocławiu przy okazji kręcenia krótkiej czołówki hyperlapsowej dla kabaretu skeczów męczących. Wykorzystamy sobie to, żeby powiedzieć, czym w ogóle jest hyperlapse. A żeby powiedzieć sobie, czym jest hyperlapse, powinniśmy zacząć od początku, czyli wyjaśnić, czym jest timelapse. Timelapse, czyli inaczej fotografia poklatkowa, a oznacza to, że każda klatka filmu timelapse jest wykonywana osobno jako zdjęcie. Tak samo było w starych bajkach, kiedy animatorzy rysowali każdą klatkę tej bajki, czy to Myszki Miki, czy Kaczora Donalda na przykład, jako osobny rysunek, następnie było to odtwarzane w odpowiedniej prędkości, żeby uzyskać wrażenie ruchu. W przeciwieństwie do klasycznego filmu, gdzie nagrywając, dajmy na to 30-sekundową scenę, otrzymujemy 30-sekundowy klip w kamerze. W przypadku timelapse, żeby nagrać na przykład 10-sekundowy klip timelapse, potrzebujemy na to różnie, czasem 10 minut, godzinę, 2 godziny. W przeciwieństwie timelapse jest slow motion, gdzie nagrywając powiedzmy 5-sekundowy klip możemy otrzymać 20-sekundowe spowolnione nagranie. Timelapse w najprostszej wersji nagrywamy ze statycznego aparatu stojącego na statywie. Ważnym jest, żeby stał stabilnie, żebyśmy potem nie mieli problemów w postprodukcji z tym, że obraz się trzęsie. Takim klasycznym przykładem tematu na timelapse są chmury, których ruchu zazwyczaj nie widzimy gołym okiem, a na timelapsie bardzo ładnie się zmieniają. Wykonujemy zdjęcia w pewnych odstępach czasu, nazywanych interwałem. Potem łączymy je w jedno ujęcie filmowe, otrzymując przyspieszoną rzeczywistość. Więc z grubsza już wiemy, jak zrobić statycznego timelapsa. Dodanie ruchu kamery do ujęcia timelapse nie jest już takie proste jak w przypadku wideo. Mamy tutaj dwie możliwości. Mamy motion control timelapse i mamy hyperlapse. Motion control timelapse to są ujęcia timelapse z wykorzystaniem zmotoryzowanych szyn czy głowic, gdzie zaprogramowane silniczki elektryczne przesuwają nam aparat bardzo powoli, żeby uzyskać płynny, powolny ruch, który później będzie przyspieszony tak jak całe ujęcie. Zestawy Motion Control są stosunkowo drogie, więc żeby zacząć działać w tematyce Motion Control Timelapse, potrzebujemy trochę pieniędzy na wejście. Po drugiej stronie za to mamy hyperlapse, do którego wykonania wystarczy nam sam aparat, a już w bardzo dobrej wersji aparat i statyw. W przypadku hyperlapse również tworzymy sekwencję zdjęć, które później będziemy w postprodukcji łączyć, tworząc film. Żeby zrobić hyperlapsa, wycelowuję aparat w jeden punkt na tym budynku i będę celował przy każdym zdjęciu na ten sam punkt. Będę wykonywał jedno zdjęcie, podchodził kilka kroków do przodu, wykonywał drugie zdjęcie i tak dalej. Każde zdjęcie to jest jedna klatka filmu, potem łączymy je w postprodukcji. 25 zdjęć daje nam sekundę filmu, 50 zdjęć 2 sekundy i tak dalej. Więc jak widzicie, trochę się trzeba narobić, ale efekt jest naprawdę widowiskowy. Zaczynamy.
Mamy zrobioną naszą sekwencję zdjęć, teraz to wszystko musi iść na komputer, będziemy to stabilizować. Praktycznie nie ma możliwości zrobić hyperlapse'a idealnie prosto w aparacie w ten sposób, tak żeby nie było potrzeby stabilizacji w postprodukcji. To jest po prostu jedna z części tego procesu. Więc podsumowując, w hyperlapse, tak samo jak w timelapse, wykonujemy sekwencję pojedynczych zdjęć, które potem w postprodukcji łączymy w klip filmowy. W hyperlapse co zdjęcie przestawiamy aparat, po to, żeby w finalnym ujęciu otrzymać ruch kamery. Najważniejszą rzeczą przy tworzeniu hyperlapse jest punkt referencyjny, czyli punkt, w który cały czas celujemy nasz aparat. W ten sposób, żeby na finalnym ujęciu był on nieruchomo w kadrze. Ujęcia hyperlapse w zdecydowanej większości muszą być stabilizowane w postprodukcji. Najczęściej robimy to w After Effectsie. Często słyszę takie uproszczenie, że hyperlapse to jest timelapse w ruchu. Nie jest to jednak do końca prawdą, bo w przypadku timelapse mamy również motion control timelapse, przy którym kamera również się porusza, a nie jest to zdecydowanie hyperlapse. Jednym z głównych wyznaczników hyperlapse'a jest właśnie to manualne przestawienie aparatu co zdjęcie. Motion control timelapse i hyperlapse to nie są dwie zamienne techniki, mają inne ograniczenia, inny potrzebny sprzęt i zazwyczaj dają nam inny efekt. Jedną z głównych zalet hyperlapse jest to, że nie jesteśmy ograniczeni przez długość szyny slidera, możemy wykonać tak długi ruch, jaki tylko chcemy. Na dzisiaj to tyle z takich podstawowych informacji na temat hyperlapse. Jeśli chcecie zobaczyć dokładny tutorial, jak wykonywać hyperlapse, dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie też o subskrybowaniu, żebym miał motywację do tworzenia tego rodzaju poradników. A jeśli już teraz chciałbyś dowiedzieć się więcej na temat hyperlapse, sprawdź bardzo szczegółowy kurs na moim blogu beyondthetime.net. A jeśli chcesz zobaczyć jeden z moich filmów wykonany w całości w technice hyperlapse, kliknij tutaj. Tam.